Dobrze, słuchajcie, zaczniemy sobie od początku, bo byłem w trakcie nagrania, ale oczywiście dostawca przerwał nagranie. Więc tak, zacznijmy od tego, że piszecie w komentarzach do mnie, że powinienem mieć od tego Jeepa Renegade'a wpis na papierze, że on oczywiście odmawia naprawy. Tak, macie rację. Z tym, że tak jak mówię, no ten warsztat nie wygląda zbyt urokliwie. No niestety, dużo mu brakuje, ale jest to, jak to się mówi, własne, ale ciasne. No nie własne, absolutnie nie własne, bo ja to wynajmuję, więc absolutnie nie jest to własne, ale to takie wiecie, jest to jakiś kąt. Nie mam tego na piśmie, ale mam to na nagraniu. U mnie wystarczy, że klient wejdzie na halę i już z marszu jest rejestrowany, jak i przed halą jest rejestrowany, z tym, że na hali jest jeszcze oczywiście głos nagrywany. I klient oczywiście został poinformowany o tym, że jest nagrywany. Ta rozmowa zostaje zapisana. W razie W, gdyby przyszedł z jakąkolwiek reklamacją, z jakimikolwiek pretensjami, z automatu w sądzie jestem w stanie udowodnić, że klient był świadomy tego, został o tym poinformowany, stwierdził, że absolutnie nie robimy i poświadczył to. Słuchajcie, ja podejrzewam, że takie nagranie jest bardziej wiarygodne niż nawet takie pismo. Także okej, spoko, mam zabezpieczenie. Słuchajcie, to nie jest tak, że ja te kamery, które tutaj są, a jest ich 16 na samej hali, to nie jest tak, że ja je wykorzystuję właśnie w tych materiałach czy coś. Nie, to są kamery stricte dla mnie, stricte dla klientów, po to, że jak są jakieś właśnie niesnacki, jakieś rzeczy, że koło mogłem nie dokręcić, czy klient mówi do mnie w ten sposób, a wychodzi inaczej. Nie, mam podkładkę zawsze, ona jest rejestrowana 24 na dobę, zapisywana na dużym dysku, oczywiście online. No, przecież nie powiem Wam, gdzie te dyski są i tak dalej, ale to wszystko jest rejestrowane, zapisywane i trzymam takie coś 3 lata. Taki zapis trzymam 3 lata, także to jest tak zwany mój pupochron. Od podstaw założenie warsztatu. Jakieś gdzieś tam z tyłu głowy jest już taka wizja, żeby Wam nagrać od podstaw, tak jakbyście mieli, nie wiem, od szukania po prostu warsztatu, miejsca na warsztat, po BDO, sprzęty takie pierwszej potrzeby, które potrzebujecie mieć na warsztacie. Słuchajcie, ja też nie mam tutaj, żaden warsztat nie ma wszystkich sprzętów. Żaden warsztat. No, nie mogę za bardzo Wam mówić, ale bardzo duże warsztaty nawet do mnie przyjeżdżają też coś pożyczyć. Nie ma problemu, pożyczę. Dlaczego nie? Bo nigdy nie wiadomo, kiedy ja będę coś potrzebował, więc zerowy problem.
Jak mam, podzielę się, pożyczę, nie ma sprawy, tak? No wiadomo, zawsze jest jedna zasada, zniszczysz, odkupujesz, no proste. Czy to ja bym pożyczał od kogoś, coś zniszczył, muszę odkupić i tak samo w drugą stronę. Także wiecie, tu jeżeli chodzi o sprzęty, no niestety nie mam wszystkich sprzętów. Słuchajcie, no mam sporo blokad, ale jak widzicie na przykład do tego Jeepa Cherokee z 2015 roku 3.2 nie mam blokad, po prostu nie mam, bo nie robiłem tych rozrządów wcześniej. No i tu musiałem się, że tak powiem, wyposażyć w wypożyczenie tych blokad do tego Jeepa. Niestety nie wszystko mogę mieć. I tak samo wy też nie będziecie mogli mieć wszystkiego od razu, naraz i tak dalej, bo jakbyście mieli mieć wszystko, wszystko, to wam po prostu funduszy i wszystkiego braknie. Także mam w planie nagrać wam taki odcinek. A, sorry. Dobra, bo klient przyjechał, więc musiałem się na chwilę rozłączyć. Słuchajcie, następne pytanie od was padło takie: czemu ten kanał powstał, po co, na co, dlaczego? Słuchajcie, moim pierwszym założeniem otwarcia tego kanału to było to, że ja się przeprowadziłem z jednego miejsca na drugie i w tym miejscu akurat nie mieliśmy w ogóle klientów. I to, słuchajcie, można powiedzieć, przez 7 miesięcy nie było tu klienta. Nikt nie chciał przyjechać. Przez jeden czas przyjechał tam jakiś klient i mówi do nas, że my jesteśmy złodzieje. Myśmy ten warsztat przejęli po innym warsztacie, który się gdzieś tam przeprowadził. No i panowało tutaj takie powiedzenie, że tutaj są złodzieje, oszuści i nie warto tutaj przyjeżdżać. Także to miejsce miało bardzo złą sławę i stąd wpadłem na taki pomysł, żeby po prostu nagrywać swoje prace i pokazywać to po prostu klientom, tak? To był taki pierwszy zamysł. Przy czym tam gdzieś macie na początku chyba ze 3 czy 4 filmy jeszcze ze starego warsztatu, gdzie robiłem. Pewna osoba bardzo mnie przekonywała i namawiała na to, żeby otworzyć ten kanał, że to by było fajne, jakbym taki kanał prowadził na YouTubie. Słuchajcie, ja tam gdzieś właśnie próbowałem swoje takie zaczątki delikatne, to było 8 lat temu chyba. Coś takiego było, chyba 8 lat temu wrzuciłem pierwszy film, ale stwierdziłem, że to jest na tyle głupie, że to nie jest dla mnie. Mega się wstydziłem w ogóle przed kamerą stanąć. Tam nawet są te filmy oczywiście, gdzie mnie nie widać, mojej postaci, no bo wiadomo, tak, no człowiek ze wstydu po prostu myślał, że się spali, jak można wystąpić przed taką publiką jak wy i tak dalej. Mało tego, ja nawet nie wiedziałem, że ten kanał urośnie aż tak potężnie. Słuchajcie, ja jestem, można powiedzieć, stricte na YouTubie rok.
Tak, od roku zacząłem wrzucać, dokładnie rok temu zaczęliśmy wrzucać sobie te materiały, które tam są na tego YouTube'a i powiem Wam szczerze, chętnie bym część tych materiałów usunął z tego YouTube'a. Bardzo chętnie. Powstrzymuje mnie tylko to, że Wy doceniacie to bardzo mocno, że ja z Wami się dzielę jakimiś tam naprawami, że Wam pokazuję, jak co zrobić, po co, na co. Więc mój content ogólnie tego kanału przekształcił się właśnie, można powiedzieć, jak to parę dni temu wspomniałem, mechanika dla laika, co mi się bardzo to spodobało, bo bardzo to doceniacie. Tu potrafią ludzie przychodzić, gratulować mi, dziękować za taki kanał. Super. Słuchajcie, ja się nie uważam absolutnie za żadną gwiazdę ani nic takiego. Jestem zwykłym szarym śmiertelnikiem, który też się myli i tak dalej. Ale fajnie, fajnie, żeście to przyjęli, więc zacząłem to, że tak powiem, kontynuować. A dlaczego bym chętnie usunął te stare filmy? Słuchajcie, bo zrobiłem największy błąd, jaki mogłem zrobić, tworząc ten kanał na początku. Błędem moim było to, że... O, Marcel przyjechał. Moim błędem było to, że wiecie, ja patrzyłem na inne filmy, jak oni to robią, jak oni to wszystko tworzą. No i tam na przykład na takim pasku albo oni mówili: zostaw lajka, zostaw suba, daj suba, zostaw tego suba, tak? To takie, wiecie co, w pewnym momencie tworzenia tych filmów zauważcie, że nie macie u mnie na żadnym filmie zostaw tego suba, daj tego suba. Uważam, że to jest takie żebractwo. Sorry, nie chcę obrażać innych na youtuberów, ani nic takiego, tak? Tylko to takie trochę głupie było i dlatego w tym momencie stwierdziłem, że nie będę... O, Marcel przyszedł, tak się patrzy na mnie, co ja robię. A ja do widzów gadam. Jakieś malutkie te odpowiedzi i pytania. Słuchajcie, no było to dla mnie takie trochę żenujące, żebym ja was prosił o te suby i tak dalej. I nawet mało tego, trafiłem na jeden kanał, który tego nigdy nie robił. I szanuję go właśnie za to, że tego nie robił. Nigdy nie prosił się o suby. I dlatego stwierdziłem, że w pewnym momencie zaprzestanę tego. Jeżeli komuś się to spodoba, spoko, wciśnie. Nie spodoba się, rozumiem, ominie, pójdzie sobie dalej, luz. Dlatego tu w tym momencie ja też żałuję strasznie tego i gdybym miał możliwość nagrania jeszcze raz tych materiałów, które Wam wcześniej nagrywałem w sprawie tych subskrypcji, zamieniłbym je od razu. Od razu bym zamienił, wymazał w ogóle gdziekolwiek te prośby o subskrypcję, te napisy, że zostaw suba i tak dalej, i tak dalej. Bo dla mnie jest dużo większą satysfakcją razy dwa, jak wy zostawiacie tego suba, gdzie o niego w ogóle nie proszę. Wiecie, to jest taka naprawdę satysfakcja razy dwa. Może jakbym prosił dalej i tak dalej, to może byłoby ich dwa razy więcej, czy jak. Mi nie zależy na tych subach, naprawdę. Mi nie zależy na tych subach, mi nie zależy na tym, żeby YouTube mi nie wiadomo ile płacił, jak płacił. Słuchajcie, Nie mam z tego jakichś potężnych pieniędzy. Jakieś tam parę groszy wpada, tak? Dosłownie wpada parę groszy. Uwierzcie mi, to jest naprawdę parę groszy, ale to taka trochę żenada z mojej strony. Ja to tak odbierałem żenująco, że człowiek siedzi i się prosi, nagrywając film, zostaw to, daj to, zostaw to, daj to. Nie, ktoś będzie chciał, sam od siebie da. A to jest dwa razy cenniejsze niż to, jak się prosi o coś, prawda? Czekajcie sekundę. Marcin, jest obrócone już? Jest obrócony rozrząd dwa razy, jest wszystko gicio.
No.
Możemy wyczyścić przylgnie i składać uszczelkę z pokrywą, wiesz? Fajnie byłoby tam świecę włożyć już do tego, do pierwszego i trzeciego. Żeby tam mu zamknąć to, kręciłbym świecę i wyczyścił przylgnie i można pokrywę będzie zakładać. Dobra, mogę do Was dalej mówić. Sorry. <laughs> Marcin się patrzy na mnie jak na głupka. No i właśnie to jest to, co Wam próbuję uświadomić, jak właśnie te pierwsze filmy wrzucałem, to skoro on patrzy na mnie jak na głupka, to teraz sobie tak siedzę i myślę, i jak wy musieliście patrzeć na mnie jak na debila, który siedzi gość i coś do was gada, tak? Ja siedzę do takiego obiektywu, do którego coś tam gadam, gadam i tak naprawdę no nie wiem, jak wy to odbieracie. Każdy ma jakiś stres, każdy ma na początku jakiś tam, jak to się mówi, dres, ale spoko, przełamałem, nie ma problemu, jest gicio. Tak jak mówię, bardzo się cieszę z tego, jak przyjeżdżacie do mnie nawet po to, żeby sobie przybić pionę, zamienić 2-3 słowa. Świetnie, rewelka. Ten kanał się nie zmieni, słuchajcie. Chciałbym wprowadzić w tym kanale jeszcze jakieś testy, jakichś produktów, jakichś takich rzeczy, tak? Oczywiście tak, u mnie są na kanale płatne reklamy, w sensie takim, że mamy teraz głównego sponsora naszego programu, ale między innymi też zgłasza się bardzo dużo innych firm, które chcą coś przedstawiać. Przede wszystkim powiedziałem do nich w ten sposób, że okej, mogę w cudzysłowie zareklamować wasz produkt, ale jeżeli ja go uznam za, no niestety, niedobry, no to leci na żywo, że on jest niedobry. Ale jeżeli coś jest w porządku, to oczywiście też Wam powiem, że to jest w porządku, warto to użyć. Ja osobiście bym to zastosował drugi, trzeci, czwarty raz, więc dlaczego mam Wam nie powiedzieć, że warto sobie to kupić, zastosować, czy jak. Ale tak jak mówię, chciałbym porobić parę testów jakichś takich. Ja muszę iść do pracy. Także... Dobra, tam czekamy na przelewy. Zamówiliśmy oryginalne przelewy do tego Peugeota. To bierzemy się w międzyczasie szybko do następnej naprawy. Co my tu mamy? Następnego jepa, czyli w tym jepie coś się dzieje. Klient urzeka, że jak go odpala, to chodzi jakoś tak nie za fajnie. Nie za fajnie sobie pracuje ten silnik, no i gaśnie mu. Przede wszystkim gaśnie. Dobra, wejdziemy do środka, zobaczmy, co tutaj się dzieje. Cyk.
O, faktycznie, trzepie nim całym. Klient się uskarża, że jak mu da drive, to on chce zgasnąć. No dobra, czek na miga, nie będziemy go męczyć. Zobaczmy, co tu się dzieje. O, czuć wszędzie benzynę. Dobra, to zrobimy. A nie odpalaj! Co tu mu się wyprawia? Dobra. Podpinamy sobie oczywiście interfejs i sprawdźmy, co go tu boli. Diagnoza. Kody usterek. Silnik. Play. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Kody usterek. Wypadanie zapłonu. Zobaczcie. Spalanie. Cylinder trzeci. Mieszanka rząd pierwszy, mieszanka rząd drugi. No tak, to będą te sondy, ponieważ mieszanka jest za bogata i tak dalej, i tak dalej, tak? A to rząd drugi, bo to jest V6. Czyli mamy wypadanie zapłonu. Stwierdzono wypadanie zapłonu. A tu nam podpowiada, że na trzecim cylindrze. Ok, czyli jeżeli to mamy na trzecim cylindrze, no niestety w Jeepie nie będzie tak fajnie i przyjemnie i kolorowo, dlatego że mamy tutaj kolektor. Mamy kolektor, a pod kolektorem będą cewki. Dobra, wykręcamy sobie świecę. Coś mi się tu nie podoba. Coś mi się tu bardzo nie podoba, bo mało prawdopodobne, żeby wszystkie naraz tak zalewało i wszystkie były mokre. Wszystkie cewki by padły. A. Patrzcie. Benzyna. Słuchaj, wszystkie cewki? Słabo. Bardzo słabo. Może być, że sterownik padł. Instalacja.
Następna pewnie będzie mokra. Mokra. Na pewno na te trzy gary nie pali. To na 100%.
W tym aucie. <clears throat> Idziemy w tą stronę, kurwa.
O, tu mamy. No, przyczep się jakoś. No dobra.
Kręcić?
No, spróbuj zakręcić. Zobaczymy. Iskrę mamy. Na tym mamy iskrę. To co go boli? Ha. Jest piękna. Dobra, szukamy dalej.
Jakoś tak szybciej odpalił bez tych trzech świec. <laughs> Na jednej połówce.
To ten komplet jest sprawny. Czy tu się czasami coś nie wydarzyło z głową? Dobrze, słuchajcie, tam po podpięciu, jak zauważyliście, mamy problem z trzecim cylindrem. Jak tutaj sobie sprawdzić, który to jest który? Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. W ten sposób tutaj się liczy cylindry, kolejność cylindrów. Cały czas nam wywala na trzecim. Jak zdążyliście zauważyć, na tym trzecim mamy iskrę. Mamy tam paliwo, bo aż mokro. Coś się dzieje rzekomo z trzecim cylindrem. Zaraz do niego dojdę, jeszcze mu chyba zrobię pomiar kompresji. Nie chyba, ale na pewno zrobimy pomiar kompresji. Zobaczymy, czy coś tu się nie wydarzyło poważniejszego. Czy tu się czasami coś nie wydarzyło z głową? Dobra, to jest. Dobra. Mamy tu manometr, on jest zepsuty, słuchajcie, ja używam tutaj innego. Tylko niestety gwintu nie mam takiego do tej świecy, a ten jest do przyciśnięcia. On oczywiście działa, trójkę ma jako 0. Dobra, spróbuj odpalić.
Zobaczcie, nie idzie odpalić go w ogóle, ale pokażę wam teraz ciekawostkę. Popuszczę. No. Popuszczę manometr. A, baterii nie mamy, dobra. Jak popuszczam manometr, oczywiście, czy zdejmę świecę, z automatu odpala. No dobra, to zobaczmy, czy w ogóle manometr działa. Czy na pierwszym coś pokażę. Dobra. Okej, jak widzicie, tu nam nabiło 15, a na trzecim nic kompletnie, nawet się nie rusza. No, zakręć jeszcze raz. Okej. Oczywiście na trzecim nie mamy żadnej kompresji.
Se poskładasz to kurwa 15 sekund.
Tak.
Nic?
Nic.
Nic, nawet nie dygnął.
Dobrze, co teraz robimy? No, musimy ściągnąć sobie pokrywę zaworów, po to, żeby zobaczyć, czy czasami na górze coś nie padło, coś się tutaj nie wydarzyło. Także ściągamy pokrywę i za chwilę się widzimy. Czy tu się czasami coś nie wydarzyło z głową? Okej, pokrywa zdjęta. Słuchajcie, myślałem, że któryś tutaj z tych popychaczy się urwał, pękł, czy coś takiego, ale niestety nie. Znaczy niestety, no niestety, niestety, bo zaraz się okaże, że będziemy w dole silnika musieli grzebać i szukać. Wizualnie nie widzę, żeby cokolwiek tu się wydarzyło. Tu mamy jeden, tu mamy drugi. No i tutaj, nie wiem, czy wam to tak pokażę, ale jest trzeci. O, wy to tak zobaczycie, bo ja was mogę tak przełamać nawet. Wy tam widzicie? Aż się zaraz otworzę, bo sam nie widzę z tamtej strony. I to wygląda tak. Wygląda, wszystko jest tu w porządku z górą. A może wy tam zobaczycie, co tam siedzi? O, ale tam głęboko. No, na pewno zobaczycie. Tłoka chyba widać było. Dobra, zaraz wyjedziemy najwyżej kamerą endoskopową i zobaczymy, czy tam coś widać, czy nie widać. Dobra. No niestety, <clears throat> coś się wydarzyło niedobrego w tym silniku. A co? No to musimy szukać, co się wydarzyło niedobrego. Także ja nie zawracam wam na chwilę głowy, sobie też. Odkładam kamerę, no i grzebię dalej, może mi się uda znaleźć. Słuchajcie, mamy przyczynę. Oj, kropelka, kropelka. Oczywiście przyczynę z Jeepem Cherokee. Zobaczcie sobie, ja tutaj oczywiście konika sobie zdjąłem. No nie powinienem go tak zdjąć, ale co tu się wydarzyło? Już wam pokazuję, jak tylko wyjmę sobie delikatnie ten tutaj to jest całe. Nic mu nie dolega. Dobra, na razie odkładamy sobie na boczek.
I co tu się wydarzyło, słuchajcie. Już wam pokazuję, tylko wezmę jakiegoś... Nie, śrubokręta. Nie mam śrubokręta, mam śrubokręcik.
Tam leży.
Dobra, poświeć tu mi proszę na ten zawór. Czekajcie, gdzie on tu jest. Tu jest zawór i zobaczcie. Tu widać sprężynę pękniętą, widzicie? W tym miejscu. Tak, dosłownie pękła sprężyna, tylko wezmę większy śrubokręt, jeszcze bardziej wam pokażę, co tu się narozrabiało. I ten jeden zawór po prostu sobie nie pracuje. O, patrzcie.
Trzymaj tam, bo nie wiem, gdzie zostawiłem.
Wciskam, wyciągam. Dobra. Patrzcie. Tu mamy zawór, tak? Wcisnę. O, i tu widać, jak ładnie sprężyna pękła. Tu w tym miejscu, gdzie mam ten śrubokręt na końcu. Widać? Widać. Pięknie widać. No dobra. Spróbujemy to naprawić. Miejmy nadzieję, że się uda. Znaczy są dwa uda. Uda albo nie uda. Dobra. Najpierw musimy namierzyć oczywiście sprężynę, czy taką dostaniemy, ale czemu ona pękła? Nie wiem. Może zmęczenie materiału, może co. Nie mam pojęcia, ale jest szansa, że się uda. Naprawimy i Jeep zacznie działać. Dobra. Szukam sprężyny i wam dam znać, czy w ogóle znalazłem. Dobrze. Co nam tu zostało? Goły zawór. A gdzie on jest? Bo ja go nie widzę przez kamerę. Tu jest. Widzicie? Jest goły zawór. <clears throat> A tutaj w ręku mam całego dziada, który jest temu winny. No, żeby tak sprężyna pękła. Pierwszy raz się z tym... No może nie pierwszy raz, już kilka razy się spotkałem, żeby pękła, ale to tak... Wiecie, miały auta po pół miliona kilometrów. A ten ma ile przebiegu? 200 tysięcy. Niecałe 190 tysięcy przebiegu ma. 2015 rok. No i tak sobie sprężyna pękła. I słuchajcie, pękła, plus do tego ona się wkręciła jedna w drugą. Także to nie takie hop siup. No dobra, próbujemy namierzyć taką sprężynę. Dobra. O, co z tą rączką? Słuchajcie, też siedzę i się mega zastanawiam, czy klient nie miał więcej szczęścia. Takiego farta, wiecie. No, musiał mieć farta, naprawdę. W tym silniku musiał mieć farta, że tak pęknięta sprężyna nie narobiła tutaj więcej szkód, oprócz tego, że sobie pękła. Ciekawe. Mamy już sprężynę wymienioną, oczywiście. Tutaj, jak możecie zauważyć, sprężyna została wymieniona. Dla tych, co mają takie silniki, słuchajcie, Z tego co wiem, to w Polsce zostało jeszcze 7 tylko takich sprężyn, także spieszcie się. <laughs> Okej. Tutaj, jak widać, ładnie zawory zamknięte. Proszę bardzo. Czyli wszystko chodzi. Ja oczywiście demontując tutaj ten rozrząd, wałek, który tu... Także demontując ten rozrząd tutaj, bo trzeba go niestety rozpiąć, bo musimy zdemontować sobie wałek po to, żeby wymienić tą sprężynę. Oczywiście nie trzeba głowicy ściągać, mamy możliwość jak najbardziej wymiany na aucie. Do wymiany ja używałem takiego sobie sprzętu. O, no tu jest takie podpórki się montuje na głowicę. Wsuwa się taką brechę i tutaj o tą brechę się zapina w ten sposób. O proszę. I się go wciska po prostu. No. Także ten przyrząd mi ułatwił tutaj pracę. Słuchajcie, jak miałem oczywiście wałek zdemontowany, tutaj nie było tego konika. Więc co? Oczywiście nie mając sprężyny, jak najbardziej ruszałem sobie zaworem, nic się nie blokuje, nie ma luzów. Dziwne, dziwne, że nic się nie wydarzyło. Naprawdę dziwne, bo słuchajcie, mając tak sprężynę trzaśniętą, zrobiłem sobie nawet delikatny pomiar gdzieś tam. Słuchajcie, na grubość kartki papieru tłok, brakowała grubość kartki papieru gdzieś, żeby tłok uderzał w ten zawór. To, że on w niego nie uderzał, to aż cud. Dziwne, no ale nie uderzał. Także co? No super. Po prostu się fartnęło. Coś ostatnio mam bardzo dużo klientów, którym się wszystko udaje jakoś tak dziwnie. No dobra, mamy jepa złożonego. No to wystartuj go. Działa. Nawet działa. Równo pracuje. Dobra, śmiga, śmiga. Okej. Co mogę powiedzieć? Nic. Skasujemy błędy jeszcze. Założymy tutaj pokrywę. No i klient.
Odzyskamy parę nasadek.
Tak, odzyskamy, bo tam nam parę nasadek spadło na dół. Oczywiście co? No klient będzie mógł jechać na majówkę. Taką mam nadzieję. Dobra. Cherokee. Sprawdźmy, czy nie ma błędów. Brak kodów usterek. Okej. Dobra.